Człowiek pewien, który był ojczyzną Boga, skazał go na wygnanie. Bóg, pochyliwszy smutnie głowę, odszedł bez słowa, ale zawsze tęsknił za powrotem do człowieka, który był jego ojczyzną. Takie słowa napisał Roman Brandstaetter, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przyjął chrzest święty. Urodził się w rodzinie żydowskiej i był bardzo wiernym wyznaniu mojżeszowym, ale bardzo głębokie refleksje, które czynił na terenie ziemi palestyńskiej, skłoniły go do tego, żeby przyjął chrzest święty. W liście do Rzymian w dziewiątym rozdziale jest pięknie ukazana tęsknota świętego Pawła za nawróceniem jego rodaków do Chrystusa. Prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię. Potwierdza mi to moje sumienie w Duchu Świętym, że w sercu swoim odczuwam wielki smutek i nieprzerwany ból. I on mówi, tęskni za tym, żeby przyjęli chrzest w imię Chrystusa Izraelici, do których należą przybrane synostwo, chwała, przymierze, nadanie prawa, pełnienie służby Bożej, obietnice. Jak pięknie pokazana jest ta tęsknota człowieka, który kocha swój naród, kocha swoich rodaków i pragnie, aby oni uczestniczyli w tym wielkim darze Boga, przyniesionym przez jedynego Zbawiciela świata Jezusa Chrystusa.
Sięgnijmy do tęsknoty apostoła, który dla nas, Polaków, jest wyjątkowo bliski. Gdy święty Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przybył do naszej ojczyzny, głosił wspaniałe rekolekcje oparte o dziesięć przykazań Bożych. I już na koniec tej pielgrzymki w Warszawie, mówiąc o przykazaniu miłości Boga i bliźniego, mówił tak. Nasza ojczyzna znalazła się znowu w szczególnym momencie historycznym, momencie pod wieloma względami jedynym i może decydującym, którego nie można zmarnować dla jakichkolwiek racji. W dzisiejszej Eucharystii, mówił święty Jan Paweł drugi, modlę się z wami, moi umiłowani bracia i siostry, moi rodacy. Modlę się razem z wami o ten egzamin z wolności, który jest przed wami. Trudności, które są w nas, w każdym z nas i we wszystkich. Drodzy siostry i bracia, ja jestem jednym z was. Byłem stale na różnych etapach i jestem teraz. Ja kocham mój naród. Nie były mi obojętne jego cierpienia, ograniczenia suwerenności i ucisk. A teraz nie jest mi obojętna ta nowa próba wolności, przed którą wszyscy stoimy. I mówił do nas, bylebyśmy tylko Duchowi Świętemu nie bluźnili. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi tej ziemi. Nie przestaję ufać Duchowi Świętemu. Ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, sam go dokona. Wierzę i ufam. Wy nie przeszkadzajcie mu, współpracujcie z nim, bo jesteśmy wszyscy powołani, aby stawać się współpracownikami Boga. W kontekście tych tęsknot, Bożych tęsknot, w których pokazane jest umiłowanie człowieka, bardzo bliskiego, i jednocześnie świadomość, jak wielkie są dary Boga dane człowiekowi, przejdźmy do Słowa Bożego. W księdze proroka Ozeasza Bóg wyraża ogromną tęsknotę za tym, żeby człowiek, którego On kocha, również odwdzięczył się miłością. Mówi Bóg: cóż ja mogę uczynić Tobie, Efraimie? Co pocznę z Tobą, Judo? Miłość Twoja jest taka przelotna jak chmur, które przechodzą, albo rosa, która prędko znika. Posyłałem do Ciebie proroków, słowami ust moich Cię pouczałem. Dałem Ci światło prawa. I Bóg mówi: miłości pragnę. Drodzy siostry i bracia, ta tęsknota Boga jest również skierowana do nas. Czy jest możliwym, aby człowiek swoje wyznanie miłości skierował do Boga bez szczególnej Jego pomocy? I przychodzi nam z takim wyjaśnieniem, uświadomieniem święty Paweł w liście do Rzymian. On odwołuje się do Abrahama, który za wyraźnym poleceniem Boga sięga do oblubieńczej miłości pomiędzy sobą a Sarą, mając na uwadze już bardzo poważny wiek. Niemożliwym po ludzku było, aby w tym wieku poczęło się nowe życie. A skąd taka decyzja Abrahama i Sary? Oni uwierzyli Bogu. Abraham uwierzył Bogu i poczęło się w Sarze nowe życie. Ten piękny przykład mówi nam bardzo wyraźnie. Miłość między ludźmi będzie bardzo głęboka, będzie bardzo owocna, jeżeli będzie oparta na wierze. My wierzymy w Boga i na tym fundamencie wiary w Boga kierujemy do Niego nasze wyznanie miłości. Tęsknota Boga za miłością człowieka może być zrealizowana, ale tylko wtedy, gdy opieramy tę miłość na głębokiej wierze.
Ewangelia Święta ukazuje nam Mateusza, celnika, tego, którego bardzo wielu ludzi przekreślało, bo on jest grzesznikiem, bo on nie jest uczciwy, bo on nie jest sprawiedliwy. Do niego idzie Jezus. I ci, którzy uważali się za doskonałych, za wspaniałych, robią zarzut Jezusowi. Dlaczego poszedł do grzesznika? Dlaczego poszedł do celnika? I Jezus pokazuje ogromną swoją miłość do każdego człowieka. Mało tego, Jezus chce, żeby ten człowiek z nim współpracował. I Mateusz tak pięknie współpracował z Jezusem, że napisał Ewangelię Świętą. Bóg tęskni za Twoją miłością. Bóg tęskni za wyrazem Twojego przywiązania do Niego, do przykazań Bożych. Opieraj swą miłość na wierze w Boga. A wtedy ta miłość będzie piękna, będzie owocna. Niechaj ta wielka tęsknota Boga zaistnieje w naszym sercu, kiedy będziemy wchodzić w to niezwykłe słowo podczas dzisiejszej niedzieli. Słowo Boże, które mówi o miłości i do miłości wzywa.